Zapraszam na makijaż dla kobiety dojrzałej. Podkreślone oko, trochę różu, zawsze wygląda twarz młodziej. Przede wszystkim nawilżam usta. Korektor pod oko, który niweluje zasinienia i różne żyłki, jakie mamy. Powieka nigdy nie jest gładka. Podkład matujący, przykrywający wszystkie niedoskonałości, których nie chcemy pokazywać światu. Podkład jest dopasowujący się do skóry, inteligentny, oddychający, odbijający światło, najlepszy. Puder sypki, bezbarwny, odrobinę utrwalam podkład, troszeczkę matowi, zawiera krzemionkę. Bronzer, róż i rozświetlacz, róż w dwóch odcieniach, zaznaczam kontury. Trójwymiar twarzy musi być. Cztery cienie, trzy matowe i jeden satynowy dla podkreślenia oka. Najważniejsze w tym jest nie dobór kolorów, bo zawsze może być różny, ale najważniejsze jest to, że środkowa część jasnej powieki ruchomej musi być jasna. Do tego mamy satynowy, do tego mamy matowy cień Biscotti. A reszta kolory to już według uznania, jak kto lubi. Wszystkie dozwolone. Ważne, żeby makijaż na oku dojrzałym nie był agresywny, nie był bardzo ciemny. Możemy podkreślić ciemniejszym cieniem linię rzęs i troszkę też dolną linię rzęs, ale zwróćcie uwagę, że ta jasna, środkowa część powieki jest jasna, <laughs> a kolor podkreślony powyżej, w załamaniu. Czuć to pędzelkiem, jeśli wprowadzamy właśnie ten kolor, to w zagłębieniu pomiędzy powieką ruchomą i nieruchomą i tak trochę powyżej, żeby przy opadającej powiece był ten kolor widoczny. Rozblendowujemy, żeby nie było plam, tylko takie delikatne przejścia. Korektorem można wyrównać kontury, jeśli coś tam wyjedzie. Troszkę kredki dla zagęszczenia linii rzęs. Kredkę też rozcieram, żeby nie była taka mocno agresywna. Tusz do brwi, który pięknie je zdyscyplinuje, nada odcień, nawet nie kolor, tylko odcień. Kredeczka na usta nawilżone używam zawsze błyszczyka, bo szminka przy balsamie trochę się może rozjechać, a błyszczyk pięknie współpracuje z naszym balsamem i z konturówką. Utrzymuje się na ustach. Rzęsy. Jedna warstwa, druga warstwa, tusz Panorama, pięknie rozczesuje. Ja tak, zobaczcie, tak napieram tymi rzęsami na szczotkę, że tak głęboko je maluję od nasady, nie same końcówki, żeby się nie sklejały, pięknie były rozczesane i żeby był efekt.